Witam. Jako że pogoda się w końcu zrobiła, jak widać nawet dość ładna, jestem z powrotem na schodach, a dokładnie już mam przycięte i wstępnie rozmierzone płyty na podest tarasu. Widzicie, na sucho sobie porozmierzałem. Pozostawiałem sobie miejsce po pół centymetra mniej więcej, jak to ma wyglądać. Na sucho rozmierzone, więc tak to będzie wyglądało. Zostaną teraz schody do rozmierzenia. Tutaj zostawiłem sobie jednakową miarkę, żeby to wyglądało jednakowo. Dlaczego tutaj nie będzie od całości zaczęte, tylko będzie, tu jest akurat 37 plus powiedzmy 3 cm tu, to będzie 40 cm płyta na początku, a nie cała. Bo jeżeli zacząłbym z tej strony, to tutaj i z jednej, i z drugiej strony by wyszły takie docinki po centymetrze, które nie wyglądałyby estetycznie. I inwestorzy doszli do wniosku, że lepiej powiedzmy zrobić tutaj tą docinkę. I to powinno dużo lepiej wyglądać, bo tak jak mówię, lepiej mieć <clears throat> 3/4 tej płytki, które wygląda dobrze, niż takie jakieś docineczki na widoku po centymetrze, bo to już wygląda brzydko. Teraz tak, no, stopnice to jest szybki szpil, bo one praktycznie są gotowe na wymiar, nie licząc tam tych docinek. Widzicie, tutaj jak układacie czy płytki, czy kamień, czy cokolwiek, wystawcie sobie z 2 cm, jakby to powiedzieć, płytkę poza lico tarasu, balkonu czy cokolwiek, żeby woda, która spływała, spływa wam stąd, kropla się podwija i spada wam przed licem, a nie skapuje i potem tutaj są brudne zacieki i tak dalej. Wystawić 2 cm dookoła, woda sobie na spokojnie. O, widzicie, jakbyście mieli, nie wiem, czy to będzie widać, tu jest jeszcze woda. Jakbyście mieli na równo, to ta woda by właśnie po płytce ściekała na lico z tarasu. A tak, jeżeli tu będzie wystawione, ta kropla gdzieś się urwie centymetr wcześniej i sobie spadnie i będzie to czyste. Widzicie, no, dookoła tak zostawione. Linia na sucho mniej więcej jest ok.
Teraz tak. <clears throat> Ktoś z Was może się spytać, dlaczego ustawiam to wszystko na sucho, a nie docinam tego na bieżąco, bo to się może rozjechać, bo sram to i owam to. Zawsze układam na sucho. Mam na to czas. Dla mnie jest to lepiej ustawić na sucho, zrobić jakiekolwiek korekty teraz, niż przy układaniu płytek z klejem, bo po pierwsze, no klej zawsze ma tam jakiś czas wiązania, chodzenie, pasowanie, docinanie, no nie bawi mnie to. Wolę sobie to wszystko na sucho ogarnąć i dopiero potem skorygować, popatrzeć na to na spokojnie, bez gonitwy z klejem i dopiero potem robić klejenie. Dobra, ja to rozbieram teraz, żeby to wszystko sobie przeschło, bo wycieram sobie tą hydroizolację, bo jakby nie było, no tutaj 2 dni praktycznie padało. A teraz wystarczy to tylko wziąć, wytrzeć do sucha i kleić można. Ja sobie jeszcze przygotówkę zrobię troszkę. No i lecimy z klejeniem, a potem już stopnicę. To zresztą zobaczycie. Lecimy. Niech klej sobie dojrzewa, a ja wam pokażę w ogóle, co to jest za klej. No standardowo Sopro, tyle że niestandardowy klej, czyli TRK 280. 280 to jest oznaczenie, że to jest biały klej. Jest to zaprawa wysokoelastyczna zaprawa średniowarstwowa z trasem. To jest akurat fajna sprawa do kamienia naturalnego. Więc to jest akurat bardzo fajnie zrobione. Co my tu mamy? No standardowo włókienka, tras reński i tak dalej. Bardzo fajnie. Zazwyczaj robię no, schody na zwykłym kleju C2TES1, ale jeżeli jest kamień naturalny, no to przede wszystkim musi być biały, a i szukam klejów, które są dedykowane do kamienia. Ten akurat jest dedykowany przez Sopro do kamienia, więc on tutaj poszedł. A o tyle jest jeszcze fajny, że on jest grubo, znaczy grubo warstwowy, no do 2 cm, więc to jest akurat fajnie, więc da się coś tam jeszcze z tego spadki jakieś tam wygarnąć, jeżeli brakuje czegoś. Widzicie, on coś pokaże, on jest taki gruby. On ma taki, no grube ziarno, to właśnie ten grube, on ma właśnie te grube ziarno. To jest ten tras reński. On tak nie będzie osiadał. Tu jest na cały worek wlane 5 litrów wody. I już wam powiem jeszcze przy okazji, jak ja to sobie zacznę. Ale to może tutaj pójdę.
Najpierw sobie przykleję te dwie płytki. Zrobię poziom. Znaczy poziom w ten sposób. Tak jest spadek. Poziom tu. Nie będę się jeszcze przejmował jakoś strasznie rozmierzeniem tego, jeżeli chodzi o fugi. Aczkolwiek, no, jak to się poskłada wszystko, to tam będą kurde milimetry do poprzestawiania, a tu wszędzie musi być luz. Dlatego ja to sobie właśnie wszystko na sucho zgrywam, żeby potem było mniej roboty. Powiedzmy, że to jest ustawione na sucho, znaczy przyklejone już fajnie. Potem się biorę tu sobie obwód robię i licuję sobie poziomicą między tym punktem a tym punktem, żeby był równy spadek. I dopiero względem tego układam resztę. Według mnie to ma sens. No i na pewno to będzie w miarę szybko szło. Dobra, nie ma co więcej bajerować. Trzeba mieszać klej i lecimy.
Startóweczka, widzicie, ułożona. Obrys z tej strony jest. Te cztery są na sucho włożone, żeby sobie skontrolować. Czekajcie, bo nie wiem, czy tu będzie widać. No, żeby mi się wszystko ładnie zgadzało. Tam sobie krzyżyczki wszędzie spasowałem, czyli wiem, że mi pasuje. Jest spadek. I teraz sobie na spokojnie mogę wszystko już zamykać. Bez obawy, że się gdzieś rozjadę, czy cokolwiek innego się z tym może stać. Widzicie, tutaj sobie zacząłem od tej linii, którą sobie wyznaczyłem. Myk. Startuję. Wszystko delikatnie skontrolowane. Tutaj widzicie wystawione 2 cm, może nie 2 cm, ale grubość poziomicy po prostu przykładam do lica, poziomicę ustawiam. I to jest wszystko. Jest wystarczająco, żeby woda spłynęła. Tak to wygląda. Widzicie. A jakby to kogoś jeszcze interesowało, krzyżyczki piątki są tutaj dane. Na pole czy na zewnątrz powinny być krzyżyki jak największe, ale no powiedzmy, im większe, tym lepsze. No tak mówi technologia, ale już powiedzmy, że do piątek było ciężko przekonać inwestora. A jakoś to trzeba wypośrodkować między opcją wizualną a funkcjonalną. Lecimy dalej.
Tak wygląda wyklejony podest. Wszystko się zgadza tak jak ma być. Krzyżyczki powkładane. Pasuje, więc bierzemy się za rozmierzanie stopni. Ze stopniami jest tak, że widzicie, na początku wam wspominałem, że tutaj będzie docinka i tutaj patrzcie, powiedzmy 37, tutaj też 37. No i baja, nie? To sobie kleję, nie ma problemu, ale tu jeszcze idzie podstopnica. Tu mam teraz tak, to jest odpad z którejś tutaj z płytki. Ona jest takiej samej grubości jak podstopnica. Przykładam ją tu sobie na równo, tylko dla grubości. I teraz tak, mamy tutaj 39,5. Tam jeszcze przychodzi pół centymetrowy krzyżyk i tutaj też wchodzi nam pół centymetra krzyżyka i wchodzi nam klej, więc ja bym tutaj zrobił na 39,5 na gotowo. 39,5 mierzymy tu. Też pół centymetra dziury, niecałe 39 plus klej 39,5. Więc ten odcinek, ta płyteczka będzie miała 39,5 centymetra szerokości. I teraz jest tak. Musicie sobie wziąć pod uwagę to, żeby ta linia tarasu była w linii ze schodami, tutaj z tym licem. I teraz tak. Bierzecie sobie długą, najdłuższą poziomicę, jaką macie. Ustawiacie sobie to wzdłuż krawędzi. Bierzecie sobie krótką poziomicę i przykładacie. Widzicie, mi tu brakuje niedużo, bo może z pół centymetra, więc ja ten podest muszę sobie przyciąć. Pół centymetra mi brakuje, ale tutaj mam na ciasno, więc ja obcinam z tej strony centymetr. Gdzie jest ołóweczek? Więc ja tutaj przytnę sobie centymetr. I dopiero potem mogę cokolwiek dalej robić.
A jeszcze uwaga co do płytek z kamienia. Czyścić to na bieżąco. Obojętnie, ja wiem, że to jest biały klej, on nie robi przebarwień i tak dalej. Przynajmniej nie powinien robić przebarwień, ale to jest kamień naturalny, on wszystko chłonie. Ja mam, czekajcie, mam tutaj mazoczka, mam. Popatrzcie się. Tu zrobię na odpadzie kreskę. Ta kreska już jest wżarta do środka i jej nie zmyjecie. To samo tyczy się klejów i tak dalej. Myć wszystko na bieżąco i pilnować czystości, jeżeli chodzi o pracę z kamieniem. Tyle z wymądrzania się, a ja lecę dalej. Teraz ciachamy pierwszy stopień i trzy kawałki ostatnie z tarasu. Dzięki tamtej makicie uciąłem wszystkie trzy płytki jednocześnie i tu mam idealną, równą linię, więc to na pewno przyspieszyło. Tutaj to elegancko pasuje, więc kleimy. Stopień podcięty, więc nie pozostaje nic innego, jak to przykleić.
Tak prezentuje się cały dzień pracy. Widzicie, od rana robione i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 6 stopni i podest. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Widzieliście, ile z tym jest roboty, nie jest to lekkie. Tutaj są docinki, akurat jak się ściana kończy. Nie jest to łatwe, nie jest to lekkie, bo jakby nie było, trochę to waży. I trzeba się jakby nie było troszkę jeszcze przyłożyć do tej roboty, bo to jest raz drogi materiał, dwa, no jakby nie było, na zewnątrz to jest. Ale wygląda to całkowicie według mnie, powiedzmy, że przyzwoicie. Teraz jeszcze inwestorzy muszą sobie wybrać fugę. W sensie fugę. Najpierw muszą wziąć impregnat, muszą się zastanowić, czy chcą mieć zaimpregnowane w taki sposób, żeby nie zmieniło koloru. Czyli powiedzmy, no jeżeli to jest jasne, no to żeby to było jasne. Czy chcą jakby przyciemnić ten kamień, czyli z efektem mokrej fugi. Bo jeżeli to dopiero wybiorą, to ja mogę pod to dobierać fugę. No bo jakby nie było, to jest duża różnica. Spójrzcie sami. No. Albo sobie zdecydują się na coś takiego, żeby to zostawić w takim stanie, jak jest teraz, w takim kolorze, albo no w takim. A to jest już różnica duża, jeżeli chodzi o fugę. <clears throat> Więc oni się muszą dogadać, zastanowić i dopiero potem będzie dobierana fuga. Jeżeli fugujecie już, to już wam mówię, jeżeli fugujecie kamień jakikolwiek naturalny, to musi być to zaimpregnowane, bo pokazałem wam to na przykładzie mazaka, jak kamień potrafi chłonąć jakikolwiek barwnik. Co teraz zostało? Teraz sobie to zabezpieczę na wieczór, bo nie wiadomo, jaka będzie pogoda, a z tego co wiem, gdzieś tam w radiu już mówili, że ma znowu lać, więc nie chcę, żeby to było przelane. Zobaczę, czy jutro tu będę, czy dopiero w sobotę. No wtedy wyjdzie, że w sobotę. Chciałbym tak najprędzej ogarnąć. Co tam jeszcze? Z tego chyba zrobię jeszcze jeden film. Tam jest cięcie podstopnic, cokolików, impregnacja i to w sumie będą dwa. Nie, zrobimy to na jeden. Czyli będzie cięcie podstopnic, cokoliki, potem impregnacja, fugowanko i silikony. Tyle. Ja to zabezpieczam i spadam do domu. Na razie.